Kolejny odcinek naszej diety, a więc yy, najważniejszy posiłek dnia, jak to mówią, czyli śniadanie. Na śniadanie yy, oczywiście połowa grejpfruta, yy, dwa trzy jajka i boczek. Ja mam akurat tutaj boczuś wędzony, może być surowy, może być yy, parzony. W każdym bądź razie yy, jajecznica lub jajka sadzone na boczku, czy jak teraz się popularnie mówi, bekonie. A więc kroję w takie plastry, które rozłożę na patelni. Poczekam, aż się lekko tłuszczyk wytopi i na to wbiję trzy jajka. Według przepisu powinno być dwa, ale tak jak wcześniej już mówiłem, na razie te posiłki moje muszę powoli redukować, więc jeszcze jestem przy trzech jajkach, zejdę do dwóch. Boczku nie mamy się obawiać, można go sporo używać. Ten tłuszcz, który tutaj jest w tym boczku, to jest coś, co pomoże jeszcze lepiej spalać nam ten tłuszcz w organizmie. Grejpfrut właśnie będzie takim katalizatorem, jeszcze bardziej będzie pomagał spalać ten tłuszcz. Można dać odrobinę oleju na patelnię, ja daję tylko boczek i na tym tłuszczu z boczku te jajka smażę. Układam boczek na całej patelni, na dnie, dosyć szczelnie. Dlatego wziąłem mniejszą patelnię i będę go w tej chwili fajnie smażył. O, już zaczyna skwierczeć. Jedną stronę smażę tak, żeby się lekko przyrumieniło i jak już jest przyrumienione, obracam, wtedy ten tłuszczyk nam się fajnie rozlewa i na to wbiję zaraz jajka. Boczek jest rozłożony po całym dnie. Już trochę ta strona się przysmażyła, widać tutaj te brązowe takie yy, przysmażenie, więc go obracam. On nam się roluje, ten boczek, więc w momencie, kiedy on zaczyna się tak już powoli wyginać, ja go obracam. On teraz się zrobił płaski, jak widzicie, tego tłuszczu już tu trochę jest z tego boczku. Jeszcze chwilę go posmażę na tej stronie. Oczywiście każdy pod siebie. Ja lubię trochę przypieczony, więc dłużej go trochę smażę. Jeżeli ktoś lubi taki, jeżeli wędzony boczek, no to można go od razu na pół surowo jeść. No to już pod was. Tego tłuszczu macie się, tak jak mówiłem wcześniej, nie oba-, nie obawiać. Jest to y, wszystko uwzględnione w diecie, a wręcz polecane, żeby co y, śniadanie tego bekonu było dosyć sporo. Ok, już mam ten boczek w miarę podsmażony z jednej i z drugiej strony i teraz wbijam na to jajka. Oczywiście możecie zrobić jajecznicę, boczek w kostkę pokroić. Yy, możecie yy, zrobić jajka sadzone, tak jak ja. To już zależy od was, co lubicie. W każdym bądź razie według przepisu diety jest yy, dwa jajka plus boczek. Ja na razie yy, jem trzy, no żeby się najeść. Całe szczęście, że ta dieta yy, polega właśnie na tym, że jemy do syta, a więc tu nie będzie problemu. Dam odrobinę przypraw i to przykryję pokrywką, niech się lekko dusi. A więc y, jajka z bekonem są już gotowe, do tego połowa grejpfruta. Y, do popicia może być sok pomidorowy, może być woda, y, jakieś niskokaloryczne napoje. To już y, zależy od Was. Y, co ważne, y, zamiast y, grejpfruta może być sok z grejpfruta, szklankę do każdego posiłku, czyli albo połowa grejpfruta, albo szklanka soku grejpfrutowego może to zastąpić, więc na śniadanie jajka z bekonem i grejpfrutem i do tego woda mineralna, jeżeli chodzi o mnie. Yy, niedługo obiad, więc tutaj w zupełności mi to wystarczy. No dzisiaj później śniadanko jem, ale jest dużo tego bekonu, więc powinienem się najeść na, te, na ten czas do obiadu. Życzę wszystkim smacznego.